W sklepiku właśnie pojawił się najnowszy pakiet zadań awansu Zaina. Chodźmy razem go sprawdzić. Tutaj już jest nawet wyróżniony, więc szybko możemy go znaleźć. Pakiet zadań awansu. Sprawdźmy, co ma do zaoferowania. Zadania można wykonywać od 2 października 2024 roku, czyli od dzisiaj do 2 listopada 2024 roku, czyli mamy pełen miesiąc na zrobienie tych zadań. Zdobądź strój Zain przy zakupie i wykonaj zadania tygodnia, by zyskać do 28 poziomów i odblokować nagrody kosmetyczne. Wykonuj zadania, zbierając żetony awansu na mapie rozdziału 5 przed końcem sezonu trzeciego. Co tydzień udostępnione są nowe zadania, które można wykonać do końca sezonu 2 listopada 2024 roku. Ukończ zadania, by odblokować. Każde zadanie jeden pełny poziom punktów doświadczenia na żeton. Tydzień pierwszy. Plecak. Gwiezdna modliszka. Tydzień drugi od 8 października godziny 15. Kilof, miecz Proxima. Tydzień czwarty od 22 października godzina 15. Styl chitynowy pancerz. Stroju Zaina. Tak, mamy ukończ wszystkie zadania 28, by odblokować wszystkie nagrody kosmetyczne oczywiście. Mamy wspomniane przedmioty, czyli właśnie Zain. Również w wersji Lego. Plecak. Miecz. Oraz oczywiście pakiet zadań. I tutaj jeszcze mamy drugi styl Zaina, czyli chitynowy pancerz. Przyjrzyjmy się bliżej.
I chitynowy pancerz. Jakie ma pazury? Powolutku byśmy się przyjrzeli, jak się prezentuje dokładnie. Abyście mogli zadecydować, czy taka postać Wam się podoba, czy jest warta wydania fałdolców.
They say in this life, if you can't do, you watch. Reboot, restart like magic. Reboot, restart like magic. Reboot, restart like magic. Keep popping up like a real bad habit. Reboot, restart like magic. Let's get dramatic. Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse. When I jump
A jaki w ogóle jest opis? Poluj przy świetle gwiazd. Brzmi fajnie. A nasza gwiezdna modliszka ma obserwuj swe ofiary z każdego kąta. Część zestawu Chitynołamacz i miecz Proxima. Żywa klinga wykonana z kosmicznej złośliwości.
Całkiem, myślę, ciekawy zestaw. A wy co sądzicie? Sprawdzimy jeszcze, jak oczywiście wyglądają zadania, przynajmniej te początkowe. Ale to już po zakupie. Proszę bardzo, dostajemy właśnie Zaina od razu i pakiet zadań. 4 zestawy po 7 zadań polegających na zbieraniu żetonów, łącznie 28 zadań. Zadania pozostaną dostępne do zakończenia sezonu, to wiemy, czyli właśnie tego 2 listopada. Zestawy będą wychodzić co tydzień. Awansuj o jeden pełny poziom za każdy zdobyty żeton. To jest warte zapamiętania. Odblokowuj nagrody kosmetyczne po wykonaniu każdego zestawu zadań. Więc jak najbardziej zadania. Zain, awansuj i poluj przy świetle gwiazd. Cel dodatkowe Zaina. Mamy ukończ 7 zadań, 14, potem 28. Takie krótkie przypomnienie. Tutaj wiemy o awansach. Tutaj czy dostaniemy plecak. No i miecz. I ten styl. I ten nowy pancerz. Za zadania. Część pierwsza. Przybycie. Oj, bo już tam idzie. To za chwilę przeczytamy opis. Etap pierwszy 7. Zbierz część pierwsza żetonu rozgwieżdżenia. Żeton rozgwieżdżenia. Ciekawe. Kapitan Zain z Gwiezdnego Pościgu nadaje na wszystkich pasmach. Jakie jest moje położenie? Drugą część mamy poszukiwanie. Faktycznie widzimy, że zadania dodatkowe będą dopiero dostępne. Część trzecia wytwarzanie. Część czwarta powrót. Czyli aktualnie możemy zrobić sobie pierwszą część i etapów 7, czyli całkiem sporo.
Co myślicie o takim formacie zdobywania poziomów? Tego oczywiście mamy naszego Zaina. Oczywiście dostajemy również od razu Zaina w wersji Lego.